Cześć, zapraszam na wróżbę na styczeń 2024 dla wszystkich zodiaków, po jednej karcie dla każdego. Czyli główny temat, główna energia, jaka Was może otaczać w tym miesiącu. Baran. Baran, szóstka mieczy, to jest potrzeba, żebyście się uspokoili w głowie przede wszystkim, bo tam się coś, tam jest karuzela jakaś. Także żebyście się uspokoili i znaleźli sobie coś, co was odciągnie od jakiejś fiksacji, od jakiejś obsesji, bo macie obsesję na jakimś punkcie albo na czyimś punkcie i potrzebujecie się oderwać od tego. Czyli znajdźcie sobie może sport, może czytanie, oglądanie książki, nie wiem, jakieś wykonywanie jakichś rzeczy, które wam pozwolą odciągnąć głowę. Z reguły, żeby odciągnąć głowę, to trzeba się zająć ciałem, czyli dla barana polecane jest po prostu jakaś forma odpoczynku, nie musi być bierny, może być czynny jak najbardziej, bo baran chyba nie wytrzyma <laughs> biernie, ale żebyście uspokoili myśli. I taka będzie tendencja dla Was w styczniu. Byk. Dla byka trójka mieczy. Tu jest jakieś rozczarowanie. Może macie nadzieję na coś, co się akurat nie spełni lub też w tym miesiącu, przede wszystkim no, na ten miesiąc wróżymy, czyli w tym miesiącu się nie spełni, co nie jest powiedziane, że się nie spełni w kolejnym. Więc tutaj jest taka jakby poczucie, że macie do czynienia jeszcze z czymś, co wam przeszkadza w realizacji planu i to was rozczarowuje, bo jakby czujecie, że nie macie wsparcia, że ktoś lub coś jakby daje jeszcze komuś innemu, jakaś inna osoba na przykład się otwiera na zewnątrz, na pozostałe osoby, a nie tylko dla was, na kimś wam zależy. Bo w innym przypadku może być zerwanie, może być utrata pracy, może być jakiś taki powrót czegoś, co was zraniło kiedyś i znowu to wraca do wyleczenia.
Bliźnięta, dziesiątka pentakli. Bliźnięta skupiają się albo na rodzinie, albo na pracy. Zmiana pracy lub też bardzo dobrze się dzieje w posiadanej pracy, dużo kasy, dużo jest co robić, jest poczucie wspólnoty i inwestowanie bardzo dużych pieniędzy lub też duży zarobek, duża inwestycja. Czyli możecie zarobić bardzo dużo po to, żeby to wydać, też te duże pieniądze wydać na coś, co was będzie interesowało. Ale myślicie w głowie, macie bardzo dużo pieniędzy na myśli i chcecie je dostać. <clears throat> Lub też rodzina odgrywa w waszym życiu dużą rolę w styczniu. I bliźnięta, rak. Rak koło fortuny. Rak się <clears throat> tutaj zdaje na w zasadzie czas wyznaczony przez wszechświat, na karmę, rak tutaj niczego nie może kontrolować, bo się wszystko będzie działo jakby samo z siebie, więc nie ma co popychać, że się czas kończy, bo się nie kończy, bo czas jest wyznaczony przez siłę wyższą. Także tutaj rak może doświadczyć powrotu czegoś, ale w ogóle niespodziewanym momencie. To koło fortuny się kręci, także możecie albo zyskać, albo stracić, ale to jest totalnie nieprzewidziane i nie macie nad tym żadnej kontroli. I lew. Lew ma cesarzową. Tutaj u lwa będzie odgrywała tak rolę u kobiet, rola własna kobiecość, władza, moje prawa. Ja tu rządzę. Poza tym niektóre lwice mogą chcieć zajść w ciążę lub też się będą spełniały już jako matki. U innych kobiety w ich życiu będą ważne. Matka, babka, ciotka na przykład. Inne będą próbowały zyskać bardzo wysoką pozycję społeczną, na przykład przez zmianę pracy lub też awans na wysokie stanowisko takie znaczące lub wyjście za mąż na przykład. Wtedy niektórym kobietom daje to takie duże poczucie własnej wartości. Także u lwów, u lwic kwestia poczucia własnej wartości. Taka duża. I lew, panna. U panny rycerz kielichów. Tutaj się może pokazać ktoś, kto ma do was uczucia, ktoś, kto wam prawi komplementy, chce was pocieszyć, jakoś rozluźnić. Mężczyzna spod znaku ryb, raka, skorpiona, czyli przeciwieństwo do was, jeśli chodzi o ryby na przykład. Ktoś, kto idzie za sercem. Dla was porada, żebyście też poszli za sercem, nie zastanawiali się nad logiką, nie analizowali, tylko pierwszy odruch lepszy. Jeżeli serce się cieszy czymś, to trzeba za tym iść.
No i iść przede wszystkim też na serce. Serce to intuicja, jakby nie było, także iść za intuicją. I teraz drugi rządek, zaczniemy od wagi. Waga w styczniu, as kielichów, waga tutaj się zakocha albo będzie chciała wyrazić swoje uczucia w ogóle. Może być też w pracy, na zasadzie powiedzieć to, co leży na sercu szefowi czy współpracownikom. Lub też jest tu jakieś leczenie, jakaś energia taka przychodzi do serca, która powoduje, że się czujecie lepiej, tacy uzdrowieni jacyś od serca. Jeżeli było tam, nie wiem, jakieś załamki poprzednio, to tutaj w styczniu już jest wszystko dobrze. Jest takie serce wyleczone. Możecie też chcieć komuś pomóc, wesprzeć kogoś emocjonalnie. Skorpion. Skorpion ma cesarza, czyli tutaj z układu wynika, że skorpiony z lwami się mogą niektóre bratać dla lepszych zysków i także w relacjach. Skorpion ma cesarza, czyli u skorpionic po pierwsze dużą rolę może grać mężczyzna, taki wybrany już konkretny, spod znaku barana. Facet konkretny, zdecydowany, mądry, starszy, po 40, który wie, co robić. On już doświadczony jest i też lubi się rządzić. Może być to ktoś bardzo dominujący, kto narzuca swoją wolę. Jeżeli nie facet, to wy się tak zachowujecie, że chcecie mieć wszystko pod kontrolą i nawet polecane jest, żebyście, jeżeli, nie wiem, liczycie na kogoś, to nie liczcie na kogoś, tylko liczcie tylko i wyłącznie na siebie, bo wy macie tą wiedzę, władzę, mądrość i wiecie, co robić. Strzelec. Strzelec ma strzelca, to jest rycerz buław, to jest między innymi strzelec, lew albo baran. Strzelec tutaj ma bardzo dużo energii i się rzuca do działania. Może impulsywnie, romans też z jakimś facetem. Taki jest bardzo duża energia, żeby się z czymś zmierzyć odważnie i polecana jest odwaga. Energia działania, energia podejmowania akcji. Żeby nie siedzieć, nie myśleć, tylko już zacząć działać. Koziorożec. Koziorożec ma sprawiedliwość, czyli koziorożec tutaj może mieć jakieś do czynienia ze sprawami prawnymi, z sądami, z biurokracją, ślub, rozwód, jakieś potrzeba zachowania równowagi w czymś, bo czegoś jest za mało, za dużo. No, koziorożcy z reguły lubią za dużo pracować, więc może się okazać, że życie prywatne woła o sprawiedliwość, o równowagę, że życie prywatne wasze chce, żebyście się bardziej na nim skupili, a nie na pracy.
I w waszym życiu może się pojawić osoba spod znaku wagi, która, lub też ktoś, kto jest sam bardzo zrównoważony i jakby będzie widział w was nierównowagę, jeżeli dotyczy, i będzie chciała poprawić wam właśnie tą wewnętrzną równowagę. Wodnik. Wodnik ma królową mieczy, czyli wodniki będą odbywały jakieś ważne rozmowy z kimś, kto pokaże wam prawdę. Kto jest bardzo mądry, doświadczony, lubi rozmawiać. Wodniki będą bardzo otwarte na analizę i na wyciąganie konkretów. Będą pytały, co dalej, jakie są plany, bo będą chciały o czymś zdecydować. Zwłaszcza wodniczki. To jest też znak wodniczki, bliźniaczki i wagi. Także tutaj jest koleżanka, która ma jakby zewnętrzną perspektywę na pewne rzeczy i jest bardzo opiniotwórcza, nauczycielka, mądra, ale też może być plotkara i ktoś, kto tylko i wyłącznie chce, żeby było, że ona jest najmądrzejsza, a wszyscy inni są idiotami. Także no, to już od was zależy. Ale chodzi tu o wiedzę, zgłębianie wiedzy, analizę, mówienie prawdy, rozmowy takie głębokie, analityczne, takie głębokie rozmowy, które coś wnoszą konkretnego do życia. Ryby. Ryby są dostateczne, czyli decyzja bardzo ważna, życiowa, powtarzanie czegoś albo koniec z tym i zaczynacie całkiem coś innego. To jest takie jakby powtórka, przebaczenie, ale możecie nie przebaczać, jeżeli już coś się powtarza od długiego czasu i wam to nie pasuje. Jak najbardziej możecie z tym skończyć i wybrać inną ścieżkę. Także dla ryb tutaj jest, jeśli chodzi o sąd ostateczny, to. Jeżeli nie, to krytyka, samokrytyka bardzo mocna może być w styczniu, także musicie uważać, co o sobie myślicie i jak się zwracacie do innych ludzi, żeby z waszej konwersacji nie wyszło tylko i wyłącznie krytykowanie innych, bo ludzie tego nie lubią. Także to jest moja wróżba na styczeń. <clears throat> Dziękuję za oglądanie. Cześć. Aha, no i mam jeszcze rozkład na 2024 do zamówienia. Nazywa się Obsesja. Można go zamówić przez moją stronę. Link podany w opisie.